Dymek, chodź, idziemy na śnieg, ubieraj się. Dawaj, dawaj.
A co ty jeszcze nie ubrany? Widziałeś, ile śniegu, idziemy na górkę!
A jak ty idziesz? Gdzie masz kozaki?
Normalnie. Jakie kozaki?
A szalik? Przecież jest zimno.
Dawaj, nie ma czasu, idziemy na górkę!
A rękawiczki gdzie ty masz? Jak ty chcesz robić kulki?
A co ty?
Zmarzną ci ręce.
Co ty ubierasz?
Rękawiczki.
Chodź, idziemy, bo wszyscy są na górce!
Ja będę zdrowy, a ty będziesz chory.
E to!
Zimowa aura sprzyja aktywnemu spędzaniu czasu na świeżym powietrzu. Nie ma lepszego sposobu na ferie niż zabawy na śniegu, sankach, lepieniu bałwana czy jazdy na łyżwach. Pamiętaj jednak o zasadach dotyczących ubioru. jeden. Ubieranie się na cebulkę. dwa. Dobra czapka lub golf. trzy. Wodoodporne rękawiczki. cztery. Ciepłe buty. pięć. Często zmieniaj przemoczone części garderoby. Pamiętaj, dłonie i stopy są najbardziej narażone na odmrożenia. Organizm ogranicza w nich przepływ krwi, aby zaoszczędzić ciepło. Zapobiegaj wychłodzeniu organizmu.